Kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Horizon Zero Dawn. Tak, i jak widzicie, e, moja Aloy ma nieco inny strój, gdyż sobie zrobi, e, kupiłam. I też ma inny łuk. Czekajcie. Kurde, dawno sterowanie. Tu w ekwipunek. O. Mogę to jakoś... O! Ma łuk myśliwski nowy. Troszkę lepszy niż tamten. Także no, fajnie. Potem będę sobie zbierać na kolejne lepsze rzeczy.
Daj już spokój.
Jak ja tracisz to czas? Ja tu coś znajdę, zobaczysz. O, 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 o. Patrzcie, tu coś mamy. Chodziło o to? Tu coś jest może. Tu nic nie ma. Też nic nie ma, są jakieś znaleziska.
Pełno tu metalu. Może znajdę tu to, czego potrzebuję. Wygląda na duże i ciężkie. Mogłoby narobić szkód, gdyby spadło. Popchnijmy to nieco.
Okej. Otworzyliśmy.
Mieliśmy niczego nie psuć, prawda?
Oj, tam się ziomuś przejmujesz. Zresztą zejdę sobie tędy, bo... O, patrzcie. Ale sztabków ma. Uuu. Tu coś mogę? Nie. Patrzcie, jakie tajemnicze piwnice. A skąd ty się tu już tu wziąłeś? Co to jest? Gziomuś.
Mapa. Glify oznaczają odwiedzone miejsca.
Okej, ciekawie. Znajdźka?
Służ, a będą żyć. W innym wypadku poderżniemy im gardła i zostawimy ciała, by gniły w słońcu.
Złapali jego żonę i dziecko.
Oni? Jacy oni?
Zabójcy. Musiał być posłuszny, bo mu grozili.
Co to jest?
Chyba prowadził dziennik.
Olin? Wiedziałem, że umie czytać, ale żeby zaraz był poetą?
No i wszystko jasne. Wiedział, że jestem celem.
U, zebrałam. Notatnik. U, dzień. E, moi drodzy, ja wam to poprzesuwam lekko. Wy sobie to przeczytacie, bo widzę, że tu jest tego bardzo dużo, a ja sobie to przeczytam najwyżej po odcinku. No bo nie będę dużo też traciła czasu, bo to pół odcinka mi zejdzie na przeczytaniu tego i to nie będzie tak zbytnio miało dla was sensu. Także ja to po prostu wam tutaj po kawałeczku e, pozatrzymuję, pokazuję i wy sobie to jakby sami przekopiujecie i przeczytacie. Dobra, chodźmy.
Masz swój dowód. Na ostatniej stronie. Piszę o spotkaniu i zleceniu na moją głowę.
Mówił, że jest przyjacielem. A to zdradliwy oszust. Skąd umiesz czytać te glify? A te rzeczy, co widzisz, jak ty to robisz?
Hmm. No to mamy też.
To fokus. On pokazuje niewidoczne.
A fokus Olina to to samo?
Urządzenie jest takie samo, ale Olin i zabójcy mogą ze sobą rozmawiać przez swoje fokusy na duże odległości. I spoglądać przez nie również, jak przez czyjeś oczy.
Więc tak zabójcy cię widzieli. Przez Olina.
Tak, na to wygląda.
Dobra, no to idziemy.
Skoro już wiem, gdzie znajdę Olina, muszę iść.
Sama gdzie?
Poradzę sobie, sama jestem szybsza.
Czekaj. Jeśli z tym czymś widzisz niewidzialne...
Z drogi, Erend.
Pomóż mi, błagam, Aloy. Muszę wiedzieć, kto zabił Ersę. Nie tylko, że to zrobił ktoś z Kardza Cienia, to wiem. Ale konkretnie, kto to zrobił, proszę.
Przykro mi z powodu siostry, ale to twoja wojna, nie moja.
Nie mów, jakbyś niczego nie rozumiała. Przybyłaś tropić ludzi, którzy prawie cię zabili. Prawie zabili twoich bliskich. Dlaczego ty masz mieć zemstę, a ja nie? Słuchaj, ruszę do Czerwonej Przełęczy, gdzie znaleźli ciało Ersy i tam zaczekam.
Mm, no racja.
Proszę o kilka chwil twojego fokusa, to wszystko. Nie każ mi błagać.
Czerwona Przełęcz. Będę o tym pamiętała.
I tak tam pójdziemy.
Okej. O, to jest dziewiętnasty, to dwudziesty, czyli to jest duży poziom chyba na to. Jest to słońca. Okej, czekajcie, co to? Poległy. Znajdź Olina na wykopaliskach. Dobra, no to lecimy tam. Dzisiaj będziemy szukać Olina. Wow, co tu się stało z tym światłem? Halo? Ała? Moje oczy?
Kup co trzeba, resztę zostaw.
Doskonałe towary w uczciwej cenie.
Czekajcie, co ja mam teraz za misję w ogóle? Gdzie ja mam biec? O Jezu. To jest żart, co to jest? Gdzie ja biegnę? Okej, to jest część dalsza tego. No to będziemy się widzieć, jak dotrę na miejsce. Co to jest? Pojemnik z płomieniem. Wyjątkowo łatwopalne. Ja to mogę wybuchnąć? Czekajcie, coś się stanie? Nie, nie mogę nic zrobić. Czekajcie, a jak to wybuchnę? Tylko muszę stąd odejść, bo się boję, że się sama wysadzę. Uuu, wybucha po prostu. Okej. Nic się z tym takiego poważnego nie zadziało. Coś tu będzie. O, jest tu coś! Patrzcie. Wow! Warto było tu przyjść. Warto. To jest tutaj, okej. Mogę wam, ziomy! O, fuck, to się na mnie cisło. What? Co to jest? Ale że... Wow, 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 ziomo, co to jest? Co to idzie? Dobra, bijemy się z tym, nie wiem. Wow! Nad czym ty jesteś? Daj podpalę.
Do mnie, pokaż!
A, to nie wiem, czy cokolwiek mu zadziałałam, ale dobra.
Słońce pokazało nam drogę.
Mogę sobie robić.
Proszę, Nora, możemy pomówić?
To jesteś ty, ziomuś, co chcesz ze mną gadać?
Hej, ty, możemy pogadać?
Nie.
Proszę.
Gdzie ty jesteś?
Proszę, zatrzymaj się na moment.
No, stoję, tylko cię szukam.
Wyrwałaś mnie ze szponów śmierci, dziękuję.
Jednego wroga królestwa mniej.
Ale jakoś mało tak coś im damage'a zadaje.
Umrzyj, wiarołomco!
Co, jaki wiarołom, co ty? Ale mu lutę zawaliłam! Czy on powiedział do mnie nie ruszę się? No chyba nie. Masz, kurna, co ty sobie wyobrażasz, że co? No to... Uuu. Olin?
To o to ci chodzi? Przywrócić pradawne rzeczy do życia?
Ich moc nam służy.
Maszyny demony wprost z podziemi? To istny koszmar.
Koszmar, tak. Najgorszy koszmar naszych wrogów spełniony. Tak. Powstań!
Co to jest? A, to jest to. O.
A!
Chciałam złapać go samego.
One nas wszystkich zniszczą!
One zniszczą tylko naszych wrogów i oddadzą odebrane nam.
Fokus przestał działać.
Przeszukać teren. Mamy intruzów!
Musisz mi wybaczyć, Aloy. Nie dałaś mi wyboru.
Kto mówi?
Ktoś zainteresowany. Mają wyłączone fokusy, ale to się może zmienić. Reszta należy.
Kto mówi?
Co? Naprawdę. Szybko, chowamy się. Nie! Dobra, spokojnie. Mogę coś zrobić? O, jest!
A ta nora marzyć? Zabić! Nie! Straciłeś szansę.
O, szlak!
E, to ona jakoś tak upośledza. Dobra, musimy rozplanować, jak to zrobić, żeby one mnie zabiły mnie, zanim ja zabiję je. Żeby te ziomy się nie strzeliły. To zadaje większe obrażenia. Dajmy to, ale na razie nie.
Niczego tu nie widzę.
No i bardzo dobrze, że nie widzisz. Moje rude włosy w końcu się na coś przydały. Ej, bez kitu, jej rude włosy się w końcu na coś przydały. Boże, to się na mnie lampi.
Już wiedzą, że tu jestem.
A ta Nora marzyć?
O, szlak!
Zabić! Nie! Straciłeś szansę.
O, ale co tam? Kurde. Zdałam obrażenie, ale nie pykło. No, lecz się, babo, ja chcę cię uleczyć. Co to było? Kurde, jest ciężko. Dobra.
A ta Nora marzyć? Zabić! Nie! Straciłeś szansę.
O, jest! Coś się udało, dobra. Nie, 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 spadaj. Damy radę. Jest! Woo! To po odcinku mogę sobie tam poddać.
Przyrzekam, powiem ci wszystko.
Wiem o tym. Zabójcy, którzy przyszli podczas próby.
Dobra, zabójca.
Kim oni są?
Zaćmienie, coś jak święty zakon, kult, odłam Kardża Cienia.
Kardża cienia?
Chociaż nie przypominają innych Kardża, nie modlą się do słońca, czczą coś w rodzaju diabła.
Nic mnie nie obchodzą ich przesądy.
O, to żadne przesądy czy coś. Ich diabeł jest prawdziwy, ma imię, głos, przeraźliwy głos. Robią, co im każe.
Um, okej.
Zabójcy z zaćmienia ruszyli za mną, bo pomylili się. Szukali starszej kobiety z krótkimi włosami. Kim ona jest?
Nie wiem. Mój fokus pokazał ją raz w ruinach Ustronia. Może tam ją znajdziesz.
Widziałeś ją w ruinach? Jak?
Tam były drzwi, a obok nich jakieś dawne urządzenie, które zawierało obraz kobiety. Mój fokus zapisał położenie. Wyglądasz jak ona. To twoja matka?
Ja tutaj zadaję pytania.
Okej, dia... O ten diabła. No, kurde, nie mogę tego...
Ten diabeł, którego zaćmienie wielbi, ma imię?
Hades. Tak go nazywają.
Hades. Słyszałeś, jak przemawia?
Jak metal kocham, słyszałem. Jeden raz, jak cię ujrzał. Ten głos. Zimny, straszny zgrzyt, co drapie w kościach i drąży trzewia. Metaliczny, ale inny niż coś, co można wykuć w kuźni.
I co powiedział?
Wykryto zagrożenie systemu. Tylko trzy słowa. Ale głosem samego diabła.
Okej.
Czemu zaćmienie odkopuje starożytne maszyny? I jak je uruchamiają?
Myślałem, że to na części, ale oni je wskrzesili. Wkładają do środka jakieś urządzenie po to, żeby Hades mógł szeptać do nich i wzywać je z zagrobu.
Miałam okazję z nimi walczyć. Coś jeszcze?
Tak, te, z którymi walczyłaś, to skaziciele, ale są i inne, o wiele większe, najeżone dawną bronią. Nazywają je uśmiercaczami. Widziałem je tylko zakopane w ziemi, ale po dzisiejszym wszystko jest możliwe.
Wygląda na to, że szykują armię.
Jeśli tak, świat czeka zguba. A ja kopałem grób.
Wow, ej, to jest całkiem ciekawie.
Czego chcą ci kultyści z zaćmienia poza mną?
Nie mówili, ale skoro Karja mają wojnę domową, pewnie chcą obalić króla i przejąć południk.
Co mam z tym wspólnego?
Nie mam pojęcia.
Podczas próby ktoś po mnie przyszedł. Wysoki, silny, martwe oczy.
Hilis.
Kim on jest?
Groza słońca. Zbieracz trupów, jak go nazywali, za czasów szalonego króla. Szkoda, że z nim nie zdechł. A teraz przewodzi zaćmieniu. Mówię ci, to najgroźniejszy drań pod słońcem.
Okej. Dobra, możemy już iść.
Wiem wszystko. Czas z tym skończyć.
Nie będę błagał o życie. Ale jeśli masz litość, uwolnij moją rodzinę. Proszę.
Gdzie ich znajdę?
Mój fokus zapisał położenie. Zawsze są tam straże. Ale widzę, że sobie poradzisz.
Okej. O Jezu, nie masz prawa żyć. No ale wiecie, jednak ta rodzina, no to też...
Cały ten czas, kiedy cię ścigałam, sądziłam, że decyzja będzie prosta. Nie jest. Zostałeś zmuszony do udziału w tym. Może nie jesteś zły, tylko słaby.
Jestem. Jedyna siła, jaką kiedykolwiek miałem, tkwi w mojej rodzinie.
Zasłużyłeś na śmierć. Mimo to
Wiem, na co zasłużyłem.
Nie, nie, nie zabijaj go, nie!
Nie wahaj się.
Nie, to nie, nie, nie! Nie, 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 nie.
musisz się bardzo postarać, żeby odpłacić za wyrządzone zło.
Oszczędzisz mnie? Po tym, co zrobiłem?
Tak. Rozpocznij nowe życie. Tym razem lepsze.
Zatem przez resztę życia będę twoim dłużnikiem.
Idź tam, gdzie trzymają twoją rodzinę i czekaj na mnie. Niech będą pierwszymi, których ocalisz.
Nie zasłużyłem na litość, ale oddam życie, żeby na nią zasłużyć. Będę czekał na ciebie.
Dobra, jednak go nie zabiła. Ja myślałam, że ona tak pomyśli, pomyśli, go zabija. Jednak miałam wybór, co było bardzo fajne. Co to jest? Co to jest? Wow.
Zaćmienie, dokładnie tak jak powiedział.
Dobra. Czujka poszła. O kurde, co oni mi tutaj...
Zaćmienie.
Czym? Dobra, kochani, ja myślę, że sobie tamto podbiję w następnym odcinku. Także no to co? Ja kończę ten odcinek, więc do następnych odcinków. Trzymajcie się. Yy, i siema!